To jedna z najbardziej utalentowanych młodych stylistek w Polsce.
Ukończyła z wyróżnieniem Istituto Europeo di Design w Mediolanie, jedną z najlepszych szkół kształcących przyszłych projektantów i stylistów mody.
Pierwsze doświadczenie zdobywała we włoskiej redakcji magazynu Vogue u boku redaktora naczelnego.
Dzisiaj współpracuje z najlepszymi polskimi projektantami.
A czy tak samo jak modę lubi książki?
Zapraszamy na Zabookowanych i rozmowę z Zosią Ślotałą.
Również bardzo.
Bardzo dziękujemy przede wszystkim, że się zgodziłaś porozmawiać z nami o bibliotekach, o książkach, o czytelnictwie. No i może zaczniemy od pierwszego pytania. Czy lubisz czytać?
Lubię czytać. Nie ukrywam, że za mało czasu poświęcam temu, ale mam swoje ulubione lektury, do których też chętnie wracam.
No właśnie, po jakie książki najchętniej sięgasz?
Ostatnio czytałam listy Yves Saint Laurent do Pierre Bergé, więc bardzo modowo.
Mhm.
Z modowych też książek były książka o Diane Vreeland, czyli to była druga tak naprawdę redaktorka naczelna Vogue'a no, w historii mody. Absolutnie moja ikona mody, dlatego też to była bardzo ważna lektura dla mnie, tam było bardzo dużo jej cytatów, które gdzieś tam nadal w mojej głowie funkcjonują. Oprócz tego, wiesz, moja ulubiona książka z dzieciństwa, Dzieci z Bullerbyn. To jest książka, którą zawsze, zawsze mam ze sobą i nawet jak w Mediolanie mieszkałam, ta książka też stała na mojej półce.
No. Super. A czy ktoś narobił w tobie nawyk do czytania? Nie wiem, rodzice?
Tak, rodzice, wiesz, no, czytali od dziecka mi i mojej siostrze, bo między nami jest 2 lata różnicy, więc zawsze, zawsze na dobranoc czytali nam książki. Ja myślę, że to gdzieś zostało. Oczywiście buntowałam się w szkole, jak musiałam czytać różne lektury i próbowałam to obchodzić sposobem i słuchać płyt CD, <laughs> audiobooków, ale jednak mnie to nie zraziło.
Na swoim Facebooku udostępniasz wiele książek, a wiemy, że twój grafik jest napięty. Kiedy znajdujesz czas na czytanie?
Głównie, wiesz co, na wakacjach albo w weekendy. Ostatnio na wakacjach przeczytałam, no to była taka lekka lektura, książka, która się nazywa Crazy Rich Asians. Zresztą na jej podstawie będzie teraz film kręcony, o tym, jak wygląda ta wyższa sfera, powiedzmy, milionerów w Azji. Oczywiście jest to fikcja, ale jest to fikcja, ponieważ jest dosyć dużo podobno w tym prawdy, tylko autor nie mógł udostępnić wiadomości, ponieważ nie chciał, żeby ludzie wiedzieli, że to o nich było pisane. Bardzo fajna, lekka, wakacyjna lektura. Moja mama później tą książkę przeczytała w 2 dni.
Tak.
<laughs> Tak.
I podobała się?
Podobała się, tak. Ona akurat pochłania książki, nie wiem, ona czyta 6 książek miesięcznie, więc.
No to super, to fajnie, że zawyża statystyki czytelnictwa, prawda?
Tak. <laughs>
Wspominałaś o tych książkach które gdzieś tam krążą wokół mody. A czy jakaś książka właśnie z tego gatunku konkretnie zainspirowała Cię do tworzenia jakichś stylizacji modowych?
Wiesz co? Na pewno, znaczy bardziej album, dlatego że książki modowe to nie są tylko książki z opisami, ale to również są książki, albumy.
Mhm.
I wiesz co, byłam na wystawie w Londynie, w Muzeum Victoria and Albert Museum, na wystawie pod tytułem Hollywood Costumes. I to były kostiumy z Los Angeles, które były sprowadzone, najbardziej kultowe. Superman z lat 60., Catwoman z Batmana, stroje Mamma Mia i Meryl Streep, wszystkie jej stroje, więc fajne, bardzo fajne, przeróżne motywy i nie ukrywam, że przywiozłam sobie stamtąd album i czasami jak mam do zrobienia różne prace, bądź na przykład teraz robię teledysk, gdzie będą elementy cyrkowe i troszkę bardziej, więcej kostiumografii niż stylizacji, wracam do tego albumu, żeby zobaczyć, czy są jakieś inspiracje, motywy bądź elementy, które mogę wykorzystać.
Mhm. A czy korzystasz z bibliotek?
Nie korzystam. Nie korzystam chyba dlatego, że po prostu nie mam czasu i też myślę, że internet daje nam teraz takie pole do popisu, można powiedzieć, i tyle możliwości na research, a ja głównie opieram moją pracę na researchu, że raczej sięgam do internetu. W momencie, kiedy muszę znaleźć jakieś elementy, które wiem, że będzie ciężko wynaleźć w internecie, wtedy idę do biblioteki.
A w dzieciństwie korzystałaś z bibliotek? Oprócz szkolnych.
Tak, korzystałam, nawet w buwie przesiadywałam, uczyłam się, bo nie mogłam się nigdzie indziej skupić, więc mam nadal kartę z BUW.
O. No i jak wspomnienia z biblioteki?
No wiesz, to jest miejsce, gdzie można się naprawdę skupić i gdzie jest przede wszystkim cisza i to jest taki moment dla ciebie, kopalnia wiedzy i różnych ciekawych, no oczywiście książek. Ja raczej byłam dzieckiem <laughs> z ADHD, więc dla mnie było ciężko wysiedzieć w jednym miejscu, ale pozytywnie to wiesz, na pewno biblioteka mi się kojarzy z takim uczuciem, dobrze, nauczyłam się, zrobiłam to, co miałam zrobić, czyli z taką satysfakcją.
<laughs> A jak wybierasz książki, które przeczytać? Które chcesz przeczytać?
A wiesz co, różnie, dlatego że czasami coś, co mi moi rodzice podrzucą, oni mają rzeczywiście dosyć dużą bibliotekę w domu. Coś, co ktoś może mi polecić, czy moi przyjaciele czasami podrzucają książki, czy z zagranicy dosyć dużo. Staram się czytać po... No ale to jest śmieszne, widzicie, mi się łatwiej czyta po angielsku niż po polsku, ponieważ uczyłam się w szkole brytyjskiej przez podstawówkę i Chyba przez to łatwiej jest mi po prostu czytać po angielsku, więc staram się czytać po polsku, żeby szlifować język, żeby w ogóle staram się czytać też na głos, żeby pracować nad dykcją.
Mhm.
I to wszystko w tym, żeby w tym wszystkim pomagały książki, ale jednak jak zależy mi na czymś, na przykład Harry'ego Pottera, którego uwielbiałam jako małe dziecko, w życiu nie mogłabym przeczytać po polsku. To jest książka, która była napisana po angielsku i która tylko po angielsku miała dla mnie tą magię w sobie.
No my właśnie tutaj, a propos Harry'ego Pottera, ostatnio jedna z naszych czytelniczek przyniosła nam w darze książki i między innymi wszystkie części Harry'ego po angielsku się tutaj znalazły i teraz się z Kasią bijemy o to, która pierwsza weźmie
Po angielsku. Która weźmie.
No właśnie, ale no genialne, genialne.
<laughs> do domu.
Więc myślę, że to na pewno, to też są książki, które będę miała zawsze u siebie.
Mhm. A czy jest jakaś książka, do której zabierałaś się wiele razy, ale nigdy nie udało ci się przeczytać?
Chyba Paulo Coelho Alchemik.
Mhm.
Tak, tak, ona nadal na mnie czeka, mimo tego, że przeczytałam już dwie inne jego książki. Weronika postanawia umrzeć, która jest genialna, i 11 minut, która jest szokująca, ale też bardzo dobra. I bardzo bym chciała przeczytać tego Alchemika, ale gdzieś mi ciągle nie jest po drodze, ale myślę, że książki się pojawiają też w naszym życiu, zawsze jest jakiś powód ku temu.
W odpowiednim momencie. Mhm.
I jeżeli ja jeszcze nie przeczytałam, to jestem przekonana, że nadejdzie taki moment, w którym ta książka mi się przyda, żeby coś zrozumieć w życiu, albo po to, że to jest po prostu ten odpowiedni moment. Też są książki, do których wraca się i zupełnie inaczej się na nie patrzy. Zupełnie inaczej rozumiesz, o co chodzi.
To prawda, tak na przykład jest z literaturą wojenną chociażby, którą każą nam czytać w podstawówce, a tak naprawdę no, na lekcjach historii jeszcze nas nie uczą o tym.
Mhm. Dla mnie takimi lekturami były, właśnie w szkole, w liceum musiałam przeczytać Zbrodnię i karę Dostojewskiego i Mistrza i Małgorzatę Bułhakowa. Strasznie się męczyłam wtedy. A teraz, po tym jak coraz więcej miałam w życiu do czynienia tak naprawdę z literaturą i ze sztuką rosyjską, po tym jak się tak naprawdę poznałam Czechowa, Nabukow gdzieś też się przez moje życie przewinął, wróciłam do Dostojewskiego i wróciłam do Bułhakowa i zrobiłam to z wielką radością, zupełnie inaczej rozumiejąc to, bez przymusu przeczytania tego, tylko sama z siebie, więc to jest też zupełnie inne podejście.
Dokładnie. A jakie są Twoje pierwsze skojarzenia z takimi słowami? No, biblioteka. Zacznijmy od tego, co jest nam najbliższe.
Cisza.
Cisza. <laughs> Lektura.
Obowiązek. No widzisz, to samo wychodzi. <laughs>
Okładka.
Twarda. Dla mnie okładki muszą być twarde, bo to jest... Nie, ja myślę, że to jest, wiesz, no książka to jest coś, co ma przez lata, lata być i najfajniej, jeżeli to jest przekazywane dalej. A twarda okładka się nie zniszczy.
Szkolna biblioteka.
Informacje. No.
A bibliotekarka?
Bibliotekarka.
Pierwsze skojarzenie.
Ja myślę, że to jest taka osoba, która, wiesz, wszystkich ucisza. <laughs> Goni.
No właśnie, ten stereotyp
Pilnuje porządku.
Stereotyp ciągle
nieszczęsny,
No.
niestety jest.
ciągle.
Ale zmieniacie to powoli.
<laughs>
<laughs> To dobrze.
Cieszymy się, że chociaż nam się odrobinę udaje.
O.
A wolisz kobiecych czy męskich autorów? Czy to nie ma znaczenia?
Oj, chyba nie ma dla mnie to znaczenia. Ja myślę, że każdy ma inne pióro. Jeżeli akurat podpasuje mi sposób pisania autora, to już niezależnie od tego, czy jest kobietą, czy mężczyzną.
A czy podczas podróży swoich sięgasz po e-booki, czy też audiobooki, czy to tylko papierowa książka?
Raczej papierowa. Wiesz, ja staram się być temu wierna, ponieważ coraz bardziej zanika i gazety, i tak, i magazyny, i książki, a dla mnie to jest co innego, jak mogę dotknąć, mogę powąchać, jak te kartki nowej książki pachną, niż jak przez cały czas mam w ręku iPada czy Kindle'a.
A dużo kupujesz tych książek?
Dużo, mam dosyć dużo książek w domu. Ja w ogóle uważam, że już teraz jak się wchodzi do ludzi, do mieszkań, nie ma w ogóle książek, ani nie ma zdjęć. A to jest tak osobista rzecz i dla mnie wnętrze bez książek to jest jak ciało bez duszy.
Mhm.
Więc mam dużo albumów, które zawsze z wystaw różnych przywożę, czy to są modowe albumy. I mam też różne książki, które są u mnie w domu, do niektórych wracam, niektóre są już przeczytane i odstawione, ale uważam, że to jest ważne. Też uważam, że powinno się pożyczać książki, ale zawsze w książce piszę moje imię i nazwisko, żeby ta książka wróciła później do mnie.
Mhm.
No tak, to jest ważne. A masz jakiś ulubiony gatunek? Nie wiem, czy to jest powieść, czy to jest historyczna, czy kryminał, sensacja.
Wiesz co, ja sięgam do tak różnych tak naprawdę książek, że nie ma tego typu. Na pewno fantasy to nie jest moja bajka.
Mhm.
Ale tak jak wcześniej wspominałam, Weronika postanawia umrzeć. To była książka, która absolutnie mną wstrząsnęła i która była... Nawet nie oglądałam filmu, bo nie chciałam sobie zepsuć tego, ale to była książka, która no, rzeczywiście była dla mnie gdzieś tam ważna, bo to była taka lekcja życiowa. Ostatnio czytałam różne książki kabalistyczne. Nie po to, żeby przejść na kabalę, ale po to, żeby bardziej zrozumieć i mieć jakąś opinię na ten temat. Więc tak naprawdę widzicie, sięgam po przeróżne książki.
A czy masz jakiegoś ulubionego autora?
Czy mam ulubionego autora? O, chyba nie.
Mhm.
Chyba nie. Ale Paulo Coelho na pewno jest na samej górze.
Tak wspominałaś o tym, że często czytasz książki na głos. Nie myślałaś o tym, żeby przeczytać jakiegoś audiobooka, który byłby wydany?
<laughs> Myślę, że jeszcze moja dykcja mi na to nie pozwala, <laughs> ale gdybym miała taką propozycję, czemu nie? To jest, wiesz, fajnie byłoby chyba dla dzieci nagrać coś, bo to jest, bawisz się wtedy intonacją i to jest zupełnie inne czytanie.
O tak.
Najbardziej.
Mogę zawsze do Was przyjechać i poczytać w bibliotece.
No pewnie, pewnie.
Oj, zapraszamy.
Zapraszamy <laughs> jak najchętniej. A planujesz odwiedzić Lublin?
Ja zawsze chętnie. Słucham?
Planujesz odwiedzić Lublin?
No na pewno, jeszcze nie byłam, ale mam rodzinę nawet w Lublinie, więc jak najbardziej musimy się umówić i przyjadę.
O.
Teraz od ostatnich 3-4 lat zaczęłam dosyć dużo podróżować po Polsce. Już byłam w przeróżnych miejscach, czasami które mnie zaskakiwały, więc na pewno Lublin jest na mojej liście.
A właśnie, ze względu na Twoje podróże, ze względu na obserwację tego otoczenia i ze względu na wykonywany przez Ciebie zawód, nie myślałaś, żeby wydać książkę?
Myślę, wiesz, no, mam 25 lat dopiero i tak naprawdę 4 lata w zawodzie tak już na serio, serio, więc myślę, nie, więcej, 6, ale myślę, że to jeszcze nie jest ten czas, jeszcze nie mam wystarczająco doświadczeń. I uważam, że no, książki powinni pisać ludzie, którzy mają dosyć duży staż. Teraz jest moda na to, żeby ludzie pisali książki, czy to są gwiazdy, czy to są celebryci, bo jednak ja te dwie rzeczy odróżniam od siebie, te dwie kategorie.
Mm. Mhm.
Ale na mnie jeszcze nie jest czas. Jak będę miała o czym napisać, to wtedy jak najbardziej. Ja chciałam, napiszę, ale na razie nie.
A jak myślisz, czy biblioteki w dobie tej całej cyfryzacji, w dobie audiobooków, e-booków, czy biblioteki przestaną w najbliższym czasie istnieć?
Nie, uważam, że będą dalej istniały, tylko ważne jest, żeby nadążały za tym, jak świat się rozwija. Czyli nie mogą być twardo i że tylko książki, tylko książki, tylko muszą jednak troszkę otworzyć się na multimedia, otworzyć się na internet, czyli oprócz tego, że będą te książki oferowane, to żeby był komputer, żeby były też audiobooki do wypożyczenia, żeby połączyć te dwie rzeczy ze sobą, bo jednak zależy Wam, żeby to nie tylko starsze pokolenia przychodziły, ale też te młodsze.
Mhm. Oczywiście.
A niestety młodsze pokolenia już zupełnie inaczej funkcjonują i dla nich one częściej sięgną po komputer, po iPada niż po książkę. Więc to jest tradycja, którą trzeba pielęgnować w nich, czytanie książek i sięganie po te książki, ale trzeba to zrobić sposobem.
A jak zachęciłabyś nieczytających do czytania?
Bardzo dużo fajnych akcji teraz jest. Zresztą ostatnio widziałam w Dzień Dobry TVN takie drzewa, gdzie są zrobione takie szafki na książki, gdzie każdy może włożyć książkę. Więc myślę, że wszelkie akcje, zostawiamy książki na przystankach, są fajne, ponieważ ludzie mogą rzeczywiście po to sięgać, bo nie każdego stać na te książki. Więc różne akcje społeczne na pewno wspierają i będą ludzi motywowali do tego, żeby czytali książki.
No i my mamy też nadzieję, że <laughs> taka optymistyczna wizja nas czeka, a musimy Ci powiedzieć, że u nas w bibliotece oprócz właśnie tradycyjnych książek można wypożyczyć również audiobooki.
Tak.
Mamy kilka komputerów, bardzo dużo młodzieży do nas przychodzi, no i też przede wszystkim musimy dbać o tą kulturalną ofertę, cały czas ją wzbogacać, czyli oferujemy koncerty, dzisiaj na przykład odbędzie się u nas wykład z historii sztuki.
Mhm. Historii sztuki.
Super.
Tak, oczywiście spotkania autorskie wszelkiego rodzaju i zajęcia z dziećmi, także też musimy się starać wszelkimi drogami dotrzeć do tego czytelnika i jakoś chyba wydaje nam się, że nam się udaje i te statystyki, które co roku są publikowane, my w to nie możemy uwierzyć, że taki niski jest odsetek czytelnictwa. Zresztą Ty też pewnie się obracasz wśród Twoich znajomych i rodziny, bardzo dużo osób czyta, prawda?
Mhm. Czyta.
Tak, ale widzisz, to jest rzadkość niestety. Ja widzę ten kontrast w momencie, kiedy no niestety branża, w której ja się obracam, moja praca ode mnie nie wymaga czytania książek i nie wymaga rozwijania się. Mimo tego, że w momencie, kiedy chcę być kreatywna, muszę robić research, muszę inspirować się sztuką, architekturą, różnymi rzeczami, które mnie otaczają, łącznie z książkami. Ale ludzie z mody niestety nie myślą tak szeroko i rzadko kto czyta. I to jest dla mnie smutne, więc to jest taka praca nad samym sobą.
No i właśnie między innymi dlatego też chciałyśmy rozmawiać ze znanymi osobami w tych naszych zabookowanych, żeby pokazać, że każdy czyta, każdy może czytać i żeby zachęcić do tego czytania.
Mhm.
A jeszcze mam jedno pytanie. Książki czytasz dla relaksu, czy dla inspiracji, czy jak to wygląda u Ciebie?
Myślę, że to wszystko jest połączone. Na pewno bardziej dla relaksu niż gdy leżę w łóżku, żeby zasnąć. Tak, wtedy nigdy nie czytam książek, bo zawsze lubię się skupić.
Mhm.
No, ta książka Crazy Rich Asians, którą czytałam w lato, nie mogłam się od niej oderwać, więc ja ją czytałam wszędzie, w basenie, <laughs> jak leżałam, się opalałam, jak leżałam w łóżku, więc zależy też jaka to jest lektura, ale niektóre rzeczy czytam na inspiracji, a inne czytam dla przyjemności.
Rozumiem. Zosiu, to bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Było nam szalenie miło móc porozmawiać i naprawdę jak będziesz odwiedzała rodzinę w Lublinie, to zapraszamy do naszej biblioteki.
Koniecznie przyjadę i poczytam parę książek.
Dobrze.
Na głos, na głos. <laughs>
Dobrze, bardzo dziękujemy.
Bardzo, bardzo.
A propos jeszcze bluzki, to tak i inspiracji modowych na podstawie książek, to bluzka z tygrysem to z jaką książką może się kojarzyć? W pustyni i w puszczy, nie?
Aha,
<laughs>
Ja wiem.
tak, o Jezus, tego nie mogłam przejść jako dziecko. Tutaj przyznaję się bez bicia, że wypożyczam audiobooka, bo nie byłam w stanie tego <laughs> przeczytać.
Z Księgą dżungli. O, z Księgą dżungli.
O, Księga dżungli, tak, Księga dżungli.
Ta, mogli, to prawda.
<laughs>
<laughs>
To dziękujemy, życzymy Ci miłego dnia. Do widzenia.
Super, dzięki dziewczyny. Pa!
Pa, cześć!